No siemaneczko, witam serdecznie w kolejnym odcinku. E, powiem tak, zaczynam ten odcineczek w czwartek. Jest dzisiaj czwartek, godzina siedemnasta za minutę. Czemu tak późno? No miałem ogólnie nie nagrywać nic w tym tygodniu, ale tydzień jeszcze się nie skończył, jak się okazuje. Myślałem, że będzie to jakoś, jakoś spokojniej przebiegało wszystko, a się okazuje, że jestem teraz w Szczecinie. Załadowałem przed chwilą y, Big Bagi, bodajże czterdzieści osiem sztuk. <clears throat> Big Bagów w porcie w Szczecinie. No i mam misję. Myślałem, że może pojadę do domu, ale okazuje się, że jadę jednak na rozładunek aż po austriacką granicę. Mam sześćset pięćdziesiąt dwa kilometry stąd, więc jest kawałek. dziewięć godzin cztery minutki. A dzisiaj do wyjechania mam jeszcze sześć godzin trzydzieści dziewięć minut. Także dzisiaj na miejsce nie dojadę. Dolecę sobie gdzieś w okolice Bolesławca Zgorzelca, myślę, i będę pauzował. No i jutro będzie zrzutka tych nawozów w miejscowości, już, już mówię, jak ta miejscowość się nazywa. Rodwinow, Rodwinow przez V, Rodwinow. I jutro będzie tam zrzutka i później jeszcze jutro będę miał podjechać do miejscowości Pisek, załadować coś na zrzutkę na wtorek w Szwecji. Próbuję wydostać się ze Szczecina. Są godziny szczytu, godzina siedemnasta, więc może to nie być łatwe. Także zapraszam na kolejny odcineczek. I tak, czemu wcześniej nie nagrywałem teraz w tym tygodniu, chociaż zaczął się totalnym przypałem. Mianowicie w takim sensie, że wyjechałem we wtorek. We wtorek wyjechałem o godzinie dziewiątej rano z bazy. Miałem mieć prom na godzinę piętnastą trzydzieści. E, okazało się, że prom, że prom na piętnastą trzydzieści jest odwołany i popłynę promem o godzinie drugiej w nocy. Także z automatu, jak dojechałem do portu, miałem dwanaście godzin oczekiwania na, na prom, aż popłynę. Następnie co? Dopłynąłem tylko do Szwecji, cztery i pół godzinki niecałe doleciałem do Göteborga, zrzuciłem jedną firmę, powrotem wróciłem do portu, przeprawiłem się znowu dzisiaj o drugiej w nocy portu w Trelleborgu do, do Świnoujścia. Zajechałem do Szczecina załadować big bagi i właśnie załadowałem te big bagi i teraz się okazało, że mam jeszcze na koniec tygodnia jechać z nimi na rozładunek, także już jest raczej pewne na dziewięćdziesiąt, nie no na sto procent jest pewne, że wrócę po prostu w sobotę, nie? Także taki, taki to tydzień będzie się trochę przełożył, bo w poniedziałek miałem wolne, wyjeżdżałem dopiero we wtorek i, i dlatego tak to wyszło.
No witam serdecznie, piąteczek rano dzisiaj. Ja już po pauzie, wystartowałem o godzinie szóstej pięćdziesiąt rano. Jest godzina siódma pięćdziesiąt aktualnie, więc już godzinkę, godzinkę się przemieszczam tutaj po tych mokrych drogach. No, pogoda nie rozpieszcza od rana. No i co, nie wyprzedzę go, tam jedzie osobówka. dwadzieścia cztery załadowane, więc jest co dybać pod te górki. No ale wracając, stałem na łące e, przed Bolesławcem, czy taka miejscowość, stacja Łąka się nazywa, Circle K. Zatankowałem się w nocy, dostałem ostatnie miejsce parkingowe, naprawdę to było ostatnie, cały parking był zabity. Do tego, że zatankowałem, więc miałem to po prostu w cenie tankowania, nie? Dostałem także bon obiadowy, który mam tutaj. Nie wykorzystałem go, chciałem go wykorzystać dzisiaj rano, ale moja chęć spania i nie wstawania była dużo większa niż, niż, niż po prostu to jedzenie. A tutaj jest tak na łące, że trzeba po prostu czekać, jak w restauracji. Jeżeli się pójdzie, weźmie na przykład placka po węgiersku, to trzeba czekać, aż oni to faktycznie zrobią. Często mam porównanie, bo często jak staję na Zgorzelcu, czyli tam czterdzieści kilometrów dalej, no to odbywa się to tak, że nakładają ci to z miejsca, to, to danie jest cały czas ciepłe, jest cały czas podgrzewane, ale są tam tylko, e, nie wiem, ziemniaki do wyboru i dwa rodzaje mięsa, zależy, które się chce, nie? Tutaj na, na łące jest faktycznie większy wybór, no ale trzeba poczekać. I ze względu tego, że e, miałem wstać godzinę wcześniej, ja wstałem dwadzieścia minut wcześniej, trzeba było się ogarnąć, zerwać z tego łóżka. E, oczywiście tam wiadomo, umyć zęby, jakaś poranna toaleta. No i już po prostu nie poszedłem po ten obiad, a chciałem mieć na dzisiaj po prostu na porę obiadową. No ale trudno, zjem sobie, mam, mam swoje jedzenie, więc, więc coś sobie zjem. Zagotuję makaron czy ziemniaki usmażę, które, które mam w lodówce.
To jest tylko złudzenie. Piąte W W O, kto będzie prezydentem?
No i pięknie. Wjechałem do Czech, pauza się wykręciła. siedemnaście minut zrobiłem pauzy, żeby sobie zjeść i kawkę zaparzyć. I pora uciekać dalej.
Chyba panu z Niemiec auto się spaliło. Ale pogoda dzisiaj jest konkret. Zatrzymałem się właśnie na pauzę, trzydzieści minut dokręcić. Takie góreczki tutaj dosyć, dosyć spore, dlatego chyba tamto auto się zafajczyło komuś z Niemiec. Zatrzymałem się wykręcić trzydziestkę. Zostało mi pięćdziesiąt minut bodajże jakoś na miejsce, no ale już bym nie dojechał, więc muszę pauzę wykręcić. Ciepło jest dzisiaj fest. Znaczy fest, no za dużo powiedziane, ale jak na ostatnie, jak na ostatnie dni, no to jest zdecydowanie ciepło. Jest z jakieś dwanaście, piętnaście stopni. Zaraz aż sprawdzę z ciekawości. trzynaście. Sorry, trzynaście stopni. Także jest naprawdę konkretna pogoda. I co, zostało mi pięćdziesiąt jeden minut na miejsce, na zrzucenie. Ogarnąłem sobie adres, bo oczywiście adres w zleceniu jest zły. Zły numer, ta firma jest trochę wcześniej. W tej miejscowości tylko trochę wcześniej, nie? Niż, niż jest podany w zleceniu. Więc mam pięćdziesiąt jeden minut na miejsce. Dzwonili do mnie, e, dzwonili do mnie pytać się, kiedy będę w tym Pisku na załadunku. Mam tam awizację. O, tutaj, tutaj się znajduje, jadę na dół, a tutaj jest y, Pisek bodajże. O, tutaj. W tym miejscu. Czyli będę miał jeszcze taką, taką odległość tutaj. Dzwonili do mnie pytać się, kiedy będę na, na tym załadunku. Ja mówię, no dobra, no jest tam awizacja na czternastą, no nie będę na czternastą. I że spoko, że awizacja jest tam chyba od dwunastej do szesnastej, nie? Żebym do szesnastej zdążył. Mówię, no dobra, no powinno, powinno być okej. Muszę tam pojechać z tymi big bagami, dosyć sprawnie, szybko je zrzucić i, i szybko lecieć się załadować. No bo co, załaduję się? Gdzieś odjadę sobie w stronę, w stronę Pragi, będę wracał z powrotem i pauzę kręcił dziewiątkę, nie? Dopiero, dopiero jutro do domu dojadę. No, także tak to sytuacja się prezentuje. Są góreczki, jest z górki pod górkę, ja mam ciężko, więc pod górkę tam sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć idzie, nie? Ale, ale jest ciężko. No i dojechałem na miejsce. Za pierwszym razem trafiłem. I tak to się prezentuje. Gdzie będą mnie rozładowywać. Zawsze takie jakieś maszyny rolnicze. Zawsze oni gdzieś tutaj te nawozy ściągają.
Fajnie, fajnie. Cisza, spokój. Trochę jakimś krowym, krowim łajnem daje. Ale fajnie. Ciepło, ciepło w dalszym ciągu. I tak to, tak to wygląda. I zaraz nawozy będą rozładowane, mam nadzieję, szybko. Już rozpinam czym prędzej i lecę. Jak widać na załączonym obrazku. O, teraz widać. Chłopaki się nie pieszczą na robocie. Ostatnie sześć worków zostało. I naczepa mokra, ale pusta.
No i co? Z piętnaście minut i po robocie. Wszystko puściutkie, pojechali zawieźć. Niesamowite. Dobrze, że krótkie spodenki miałem, bo normalnie się zgrzałem, jak jestem na krótko. Super szybka akcja, jak widzieliście. To się szanuje. trzydzieści minut mi się wykręciło pauzy. Teraz mam trzydzieści dwie minuty. Z podstawieniem się tutaj, porozpinaniem i zrzuceniem. Niesamowite. Lecieli na dwa wózki, czego się nie spodziewałem na początku. Patrzę, przyjechał jeden wózkiem yy, z widłami, brał po cztery worki i zawsze dwa zostają, nie? Zawsze dwa zostaną. I patrzę, cyk, drugi. Drugi przyjechał i z kolejnym, z kolejnym wózkiem i, i zaczął zrzucać jeszcze te dwa. Masakra, super tempo. Lubię tak sobie poskakać szybko, szybko. Jeszcze pogoda do tego zarypista była. Także był, był konkret. Teraz próbuję się stąd wydostać, ale chyba muszę na dwa razy. Chyba muszę na dwa razy, bo jest dość wąsko. Powiem tak, na raz. Także wycofam sobie jeszcze. O, jeszcze teraz mi drogę tu zastawili. Nieładnie. Opa. Gdzie pani jedzie? Bo nie rozumiem. Dobra, klasa. Zarypiście się ułożyło. czternasta pięćdziesiąt osiem pokazuje mi, że będę w Pisku, a temu gościowi tam mówiłem, że będę o godzinie piętnastej, więc... Więc akurat. Bardzo fajna, bardzo fajna firma. Ciekawe, czy jest to kwestią przypadku, czy oni zawsze tak tutaj pracują, bo zdarzają się faktycznie takie firmy, e, co zrzucają te big bagi. Kiedyś pojechałem do jednej firmy, to czterech chłopa przyszło i w czterech zrzucali. Znaczy jeden wózek był, ale trzech było na, na naczepie, nie? Skakali po workach, przerzucali pasy, wszystko, cały, cały kompleks. To tak samo wyjechałem po dwudziestu minutach chyba, nawet jeszcze szybciej. No, ale tutaj sam to rozpinałem, naprawdę, ekspresowe tempo.
Dobra, cisnę teraz do tego piska. Zobaczę, co tam będę ładował. No i dojechałem na miejsce, na tą drugą firmę. Mam czekać na es em es-a teraz, aż dadzą mi znać, na którą linię mam się podstawiać, bo tam są bodajże cztery, cztery miejsca rozładunku, roz, boże, rozładunku, załadunku. Będzie ładowane od boku, są to jakieś części samochodowe w skrzyniach, także bok będzie otwierany, dach zapewne podnie-, podnoszony. I tak to się prezentuje, nie będę im tutaj za bardzo nagrywał, bo jest to firma taka zamknięta. Kuźwa, kluczyki mi wyleciały. Jest to firma taka zamknięta za szlabanem, za tym, więc a do tego części samochodowe to nie będę się tutaj wbijał z kamerą. No i siedzieć, czekać, obserwować, co tam się wydarzy. Także dojechałem na miejsce. Ciekawe, bo przez dwadzieścia pięć minut wrzucili mi cztery palety i nic się nie dzieje. Co z nimi jest nie halo? Cztery palety wrzucili i pojechali. Minęło dziesięć minut i się wziął ziomeczek do roboty. Także wychodzę i idę mu tam potowarzyszyć, co by wszystko dobrze i równo załadował. No i jest trochę lipa, bo już dwie godziny Eee, dwie godziny sześć minut stoję. Załadowali mi niecałe pół auta. Od tamtego momentu, co facet przyjechał i zaczął mi dokładać, co te pierwsze postawił cztery palety, później dołożył kolejne trzy cztery rzędy. Także mam niecałe pół auta. No i poszedłem się zapytać w końcu, bo mówię, że będzie mi się czas kończył. E, powiedziałem, że o dwudziestej pierwszej, tak naprawdę kończy mi się o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. No ale jeszcze trzeba stąd gdzieś odjechać, nie? No i powiedziała mi kobieta, że jest problem, bo oni na bieżąco to jakby produkują i muszą poczekać, aż to się wyprodukuje i wtedy mi przywożą, nie? No, a pauzy tutaj nie można kręcić. No i teraz jest, jest pytanie, czy do tej dwudziestej pierwszej, do tej dwudziestej pierwszej, nie wiem, dziesięć piętnaście uda się to załadować. Teraz jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia cztery, więc jeszcze chwila jest. No ale nie była kobieta optymistycznie nastawiona do tego, że czy po prostu uda się im do tego czasu to wyprodukować. Zabieram się, zrobię sobie jakiś obiad. Zrobię sobie jakiś obiad i co? I czekam. Może się uda, a jak nie, no to będzie problem, czy będzie kombinować. Uwaga, uwaga! Godzina dwudziesta pierwsza trzynaście. Udało mi się wyjechać. Załadować w sumie, wyjeżdżam dopiero.
Skręć w prawo, tysiąc dwieście dziewiętnaście, następnie skręć w drugą przecznicę w prawo.
Także dwudziesta pierwsza trzynaście, a przyjechałem tutaj o godzinie piętnastej. Czyli zajęło mi to wszystko równe sześć godzin. No ale spoko, już jestem załadowany i uciekam szybko na parking. Nie wiem jeszcze, gdzie tu jest parking, ale zwiewam, czy to przy autostradzie myślę jechać, czy gdzieś tutaj po boku stanąć, bo widziałem, jest tutaj jedna miejscówka, już kiedyś ją obczaiłem. Zaraz sprawdzę i, i zobaczę, czy będę stawał na dziko.
Po dwustu metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, tysiąc dwieście dziewiętnaście.
O, czy będę stawał na dziko, czy raczej na parking się udam. Zostało mi trzydzieści osiem minut jazdy, więc sytuacja zrobiła się bardzo dynamiczna.
Przejedź przez rondo i zjedź.
No i super, tutaj po prawej stronie jest jedna miejscówka zajęta. I jeszcze jakby tego było mało i bym miał wystarczająco dużo czasu pracy, to pociąg jedzie. No, na szczęście króciutki. Dobra, chyba coś znalazłem. Ua. Zaraz tutaj za tymi torami, co pociąg przejechał. Przejechał, ale wiatr wieje.
Nie jest to może miejscówka pierwsza klasa, bo to jest na takiej dróżce, tu nie widać nic. Pod wiaduktem, zaraz za tymi torami po lewej stronie. No ale tutaj oprócz pociągów to nic nie będzie jechało. Jeszcze mogę się tam dalej wcofać. Dobra, i chyba tutaj zostaję po prostu. Trochę mi się to nie podoba, bo to jest miejsce, takie miejsce na jedno auto. Tam w oddali stoi jeszcze jeden gościu. Też tak na dziko, pod wiaduktem. No ale jest coś takiego, no to nie będę marudził, bo zostało mi trzydzieści jeden minut, a tutaj to będzie tragedia. Tutaj to będzie tragedia, żeby coś znaleźć, jakąś miejscówkę. Także cofam się jeszcze. Cofam się jeszcze do tyłu kawałeczek i, i zostaję tutaj w tym miejscu. Także ciekawa, ciekawa miejscówka. I koniec roboty na dzisiaj. O kurde. dwudziesta pierwsza dwadzieścia cztery. Wcofałem się jeszcze kawałeczek do tyłu i już tutaj zostaję do rana. Do dwudziesta pierwsza dwadzieścia cztery, do szóstej, szóstej dwadzieścia cztery. Masakra. Co za dzień. Przeciągnęli mnie dzisiaj ostro. Od godziny prawie siódmej rano do wpół do dwudziestej drugiej. Wiatr wieje, pogoda deszczowa. Fajnie będzie się spało. I tyle.